W dzisiejszym odcinku z serii Pogadajmy o hiszpańskim coś wyjątkowego, bo i okres wyjątkowy, zatem dziś coś, czego do tej pory na tym kanale nie było. Zapraszam Was na świąteczno-noworoczny quiz. Quiz będzie składał się z 10 pytań z trzema opcjami odpowiedzi. Najpierw przedstawię pytania i opcje wyboru. Wy, jeśli chcecie, możecie w tym czasie zapisać sobie swoje odpowiedzi lub po prostu odpowiedzieć sobie w myślach, a potem podam prawidłowe odpowiedzi i przy okazji krótko je skomentuję. Tak więc mam nadzieję, że przy okazji dowiecie się paru ciekawostek. Pytania i opcje wyboru będę czytać po hiszpańsku, żeby nie trwało to zbyt długo, jednak na planszach będziecie widzieli także tłumaczenia. Chciałam przy okazji przypomnieć, że niedawno powstała strona na Facebooku poświęcona temu kanałowi, tak więc jeśli jeszcze nie dołączyliście, to serdecznie zapraszam. Facebook, Gadki Językowe i jesteście. YouTube natomiast w związku z kolejnym osiągniętym progiem na kanale odblokował ostatnio nową zakładkę, czyli społeczność, a więc również na samym kanale od niedawna pojawiają się także posty, które możecie śledzić i komentować oprócz filmów. Jak wiecie, nie mam tyle czasu, ile bym chciała na regularną publikację nowych filmów, więc to też dla mnie duży plus, że mogę chociaż czasem wrzucić dla Was coś nowego w formie postów. Będzie mi więc bardzo miło widzieć Wasze interakcje. No dobrze, starczy wstępu, przechodzimy do quizu. 1. El sorteo de la Lotería de Navidad es el 22 de diciembre, 24 de diciembre, 28 de diciembre. 2. El primer premio de la lotería se llama El Viejo, El Niño, El Gordo. 3. El 25 de diciembre es Nochebuena, Día de Navidad, Nochevieja. 4. ¿Cómo se llama esto en español? Belén, Nazaret, Jerusalén. 5. ¿Qué se canta durante la época navideña? Los himnos, los villancicos, las baladas. 6. ¿Dónde se puede ver las campanadas de Nochevieja en Madrid? ¿En la Puerta del Sol? ¿En la Plaza de España? ¿En el Palacio Real?
7. Durante las campanadas la gente come 12 almendras, fresas, uvas. 8. En Nochevieja se suele llevar una corona de papel, unos guantes azules, ropa interior roja. 9. En España los niños reciben los regalos navideños sobre todo de Papá Noel, el Niño Jesús, los Reyes Magos. 10. El roscón de Reyes es un tipo de pastel, el nombre de un juguete, el carro de los Reyes Magos. Dotarliśmy do ostatniego pytania, no to teraz odpowiedzi. El sorteo de la Lotería de Navidad es el 22 de diciembre. Losowanie Wielkiej Świątecznej Loterii odbywa się oczywiście 22 grudnia. O tym, czym jest świąteczna loteria i całkiem sporo szczegółów na jej temat już omówiłam dosyć dokładnie w zeszłorocznym odcinku świątecznym, więc jeśli go nie pamiętacie lub jeszcze nie widzieliście, to odsyłam do linku tutaj. Znajdziecie go także w opisie pod filmem. W tym samym odcinku zresztą znajduje się także odpowiedź na drugie pytanie, czyli jak nazywa się główna nagroda w loterii, a jest to El Gordo. El 25 de diciembre es Día de Navidad. 25 grudnia jest oczywiście Boże Narodzenie, czyli Día de Navidad. Nochebuena to Wigilia, a Nochevieja to Sylwester. ¿Cómo se llama esto en español? Belén. Belén to nic innego jak Betlejem, ale poza tym, że jest to nazwa miejscowości, w której narodził się Pan Jezus, to tym określeniem nazywa się również bożonarodzeniową szopkę, czyli całą tę scenę reprezentującą stajenkę i postaci, które pojawiają się w okolicznościach narodzin Chrystusa. W Hiszpanii takie szopki są bardzo popularne, podobnie jak w Polsce spotkamy je w kościołach, ludzie mają takie szopki bardzo często także w domach i one potrafią być naprawdę mocno rozbudowane. Na świątecznych jarmarkach znajdziemy całe stragany z figurkami do takich szopek i poza takimi oczywistymi postaciami jak Święta Maryja, pasterze czy zwierzęta, niektóre z nich mogą mocno zaskoczyć, ale to już temat na osobny odcinek.
¿Qué se canta durante la época navideña? Czyli co śpiewa się w okresie Bożego Narodzenia? Oczywiście nie hymny ani ballady, tylko los villancicos, czyli kolędy. ¿Dónde se puede ver las campanadas de Nochevieja en Madrid? W Hiszpanii odliczanie do północy przy akompaniamencie uderzeń dzwonu odbywa się pod Puerta del Sol w Madrycie. Jest to plac ratuszowy, jeden z najbardziej charakterystycznych punktów na mapie Madrytu i najbardziej centralny, bo na nim znajduje się kilometr zerowy, a także pomnik przedstawiający El Oso i El Madroño, czyli herb Madrytu, a przede wszystkim wieża ratuszowa, na której znajduje się zegar oraz wielka kula, po obniżeniu której rozpoczyna się odliczanie do północy. No właśnie, a przy odliczaniu z każdym jednym z 12 uderzeń zegara tuż przed północą zjada się po jednym z 12 przygotowanych wcześniej winogron, las uvas. Tradycja ta mówi o tym, że każde winogrono ma symbolizować szczęście w każdym kolejnym miesiącu nowego roku. Jest przy tym bardzo dużo śmiechu, polecam odpalić sobie w Sylwestra transmisję i spróbować. Możecie też znaleźć na YouTubie mnóstwo filmów z zapisami tych transmisji z poprzednich lat, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Wówczas zauważycie też, że prowadząca prezenterka zawsze jest ubrana w czerwień. Czerwony strój tego wieczoru nie jest obowiązkowy, ale obowiązkowa jest przynajmniej czerwona bielizna. To znaczy oczywiście, jeżeli chcecie mieć szczęście w nowym roku. En España los niños reciben los regalos navideños sobre todo de los Reyes Magos. Dzieci w Hiszpanii prezenty otrzymują przede wszystkim od Trzech Króli. Postać świętego Mikołaja też jest znana, bo oczywiście przyszła z innych krajów, ale jednak najważniejsi i najbardziej wyczekiwani przez dzieci są Trzej Królowie. I dookoło tego święta w Hiszpanii dzieje się tak wiele, że myślę, że o tym też kiedyś zrobię osobny odcinek. Jednak zostaje nam jeszcze odpowiedź na ostatnie pytanie związane również z tym dniem. El roscón de Reyes to rodzaj ciasta. Jest to takie ciasto ptysiowe o kształcie wieńca, które tradycyjnie podaje się na święto Trzech Króli na śniadanie. Ciasto to dzieli się na tyle kawałków, ile jest osób w rodzinie i gdzieś w dwóch miejscach ukryte są dwie niespodzianki. Jedna z nich to mała figurka. Kto ją trafi, otrzymuje dołączoną papierową koronę i figurkę w prezencie. Natomiast komu trafi się ziarnko bobu, ten będzie musiał kupić roscona w przyszłym roku.
Dajcie znać, na ile pytań znaliście odpowiedzi i czy dowiedzieliście się czegoś nowego. Mam nadzieję, że taki bardziej rozrywkowy odcinek był dla Was ciekawy. Jeżeli oglądacie ten odcinek w dniu premiery, to chciałam Wam z całego serca życzyć cudownego Sylwestra spędzonego tak, jak chcecie oraz szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się ciepło i zdrowo i mam nadzieję, że do usłyszenia w kolejnym 2023. Feliz Año Nuevo, gracias y hasta pronto.